Woda czyściutka. Przypuszczam, że tutaj po przygotowaniu można byłoby ją pić. Tu jest pomościk taki właśnie do nabierania wody. Z tej osady sobie brali. Tu to z tego wynika, że tu chyba było naokoło tego ogrodzenie, jakiś spalisad pewnie. Tam wejście. No i tutaj było, nie wiem, czy chyba może tam coś będzie napisane. Albo jakaś świątynia mogła być w środku, albo po prostu kilka domów, albo gospodarstwo. Ale to takie już jakieś chyba o palisady. A tak wygląda, jakby to były jakieś obronne. Tu dojście z wiochy do tego miejsca i tu wejście. Nie ma napisu, chyba że tam gdzieś dalej będzie. A i mamy. Tak to wyglądało. Woda naokoło. Rekonstrukcja systemu obronnego. Czyli w środku były chałupki. No słuchajcie, ponad tysiąc lat temu nasi słowiańscy przodkowie bardzo rzadko nosili obuwie. Zachęcamy w tym miejscu do bosego przejścia po ścieżce sensorycznej, aby na własnej skórze doświadczyć wrażeń, jakie <laughs> mieli dawni mieszkańcy naszej osady. No w tym miejscu podziękuję. O, miejsce posiłku. Drzewo nałupane. Tu piecyk. Można w nim palić. No. Tu drzewo. Tu miejsce na ognisko. Można sobie tutaj wieczorem... O kurczę. Tutaj by było świetnie biwakować. Motorem tu się nie wiedzie, ale tam zostawiasz motor, gdzie zostawiłem. Tu sobie przyjść, nawet nie trzeba żadnych namiotów rozwijać. Tu jest ognisko, można sobie siąść, rozpalić. O, to jest ośrodek archeologii doświadczalnej w tym miejscu. Gdzie jesteśmy? Idziemy zwiedzić chałupki. No to wchodzimy. Klepisko. Tu palenisko było. No, zastawione, żeby się nie zajarało. U góry kurna chata. Dym do góry wyłaził. Tu żarna jakieś takie naczynia. O. Ziółka.
Zielarstwo było zawsze. I wyjście z chałupy. I następna chałupka. Co tu mamy tym razem? O, podłoga już drewniana. Na górę. A, sypialnia. Sypialnia. I też tutaj miejsce na palenisko. Zostawione, żeby się nie schajcowało. Tam też można sobie albo leżeć, albo siedzieć. No, ale miejsce fantastyczne. Tam byliśmy. Tu teraz. A teraz pójdziemy sobie tam. Tam jest jeszcze jedna chałupa. Stół jakiś. I chałupka. Już tam idziemy. Zanim do chałupki, to jeszcze tu wejdziemy do ogródka. Proszę bardzo. Kminek, kolendra, soczewica, len, tymianek. To jest, co to jest? Marzanna barbierska. Co tu jeszcze mamy? Trzeba było tu podlać. Lnianka. No, koper. Ogródek. To to nie wiem, czy to nie był jakiś stół ofiarny. Bo tutaj runy, chyba to tak się nazywa, te kamienie z tymi znakami jakimiś tajemniczymi naokoło. Krąg taki ogniskowy i stół. Kto wie? Jakaś kapliczka pewnie była, albo miała być. Może z jakimś bóstwem, może z jakimś totemem. A i doszliśmy więcej wreszcie do tej ostatniej chałupki. Co tu mamy w środku? A, garn, garncarza. To sobie siedział i pracował. I pracowała sobie też pani. No, zamienne. On siedział. <laughs> Ona też siedziała. <laughs> I koło. No, i koło garncarskie.
Powiem wam, niesamowite miejsce. Rzut oka na całość. Chałupa. Następna. Następna i tamta osada cała. I mamy gości na rowerach. Kochani, reasumując. Fantastyczne miejsce. Spokój, cisza. Drzewa przygotowane, ognisko, e, miejsce na ognisko jest, widać, tam ktoś sobie pali, czyli można tutaj normalnie sobie biwakować. Wszędzie czyściutko, jak widzieliście na filmie. Porządeczek, nic nie jest zdewastowane. Hmm. No i taka mi przychodzi myśl. Co tu będzie, jak przyjdą inżynierowie? Spalą wszystko, zniszczą, zasrają, puszczą z dymem i pojadą dalej. Niestety.